Cześć, z tej strony Bogna Listewnik, fizjoterapeutka. Dzisiaj pokażę, w jaki sposób można wymasować swoje własne kolana, kiedy są obolałe. Zapraszam. Ból kolan może powstać w następstwie bardzo różnych spraw, na przykład wtedy, kiedy byliśmy na zbyt intensywnym treningu, albo kiedy regularnie trenujemy bardzo intensywnie, albo po latach, kiedy występują już zmiany zwyrodnieniowe. Wtedy świetnym uzupełnieniem terapii jest automasaż, który za chwilę zaprezentuję. Do samodzielnego masażu bardzo polecam używać jakąś maść rozgrzewającą. Rozsmarowujemy po całym kolanie. Ok. I teraz tak, zaczynamy od rzepki. Rzepka to taka mała kość przykrywająca kolano, taki daszek, więc wyczuwamy ją i okrążamy tak, jakbyśmy chcieli ją obrysować. Ok. Następnie układamy palce w taki daszek i robimy takie pasy dookoła rzepki. Hop. Zobaczcie, teraz na zdjęciu wyświetla się, jak wyglądają powięzie wokół kolana. Dlatego chodzi o to po prostu, żeby dokładnie je wymasować. One stają się z biegiem czasu zbyt zbite i po prostu naszym zadaniem jest je z powrotem rozluźnić. Dlatego ten nacisk, którego używamy, musi być taki dość mocny. Nie oszczędzajcie się. Ok. Następnie przechodzimy do masażu mięśnia czworogłowego. Przykładamy pięść i lecimy w dół.
Można też użyć kciuków. Ok. Następnie wyczuwamy sobie tu kość piszczelową i znowuż okrążamy ją. Obrysowujemy. Ok. Teraz zajmujemy się częścią podkolanową. Wykonujemy ruchy okrężne pod kolanem, tylko że łatwiej będzie, kiedy kolano będzie zgięte. Józefina. I w ten sposób masujemy całą łydeczkę. Ok. Teraz możemy użyć techniki kółeczkowej, czyli przykładamy palce i będziemy wykonywać takie kółeczka na tyle głęboko, na ile dasz radę, na tyle, ile masz siły w rękach i na tyle, ile twoje kolano jest w stanie znieść bólu. Moje na przykład nie boli wcale, ale z doświadczenia wiem, że dla niektórych osób jest to już kurczę bolesne. Józia, fe, fe, zostaw. Dokładnie masujemy więzadła poboczne kolana.
Ok. I teraz znowu pod kolanem. Postaraj się teraz wykonać taki ruch. Tak jakbyś chciała dotknąć rzepki, tylko od drugiej strony. I teraz kontynuuj ten ruch w górę uda. Ok. A teraz chwyć całą nogę i przesuwaj tą powięź, wszystkie tkanki w dół. Tak jakbyś chciała wycisnąć tubkę z pasty. No i tak. Także samo posmarowanie żelem też jak najbardziej da ulgę, ale jeżeli połączysz to z tym masażem, będziesz miała dwa razy większy efekt. Jeżeli uznasz, że filmik ten był wartościowy, proszę podaj go dalej. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału Body and Mind Clinic oraz do odwiedzin w naszej klinice.